Nie każdy ból pochodzi od zwykłych ludzi. Czasami czuło się, że jest to odbicie duchowej wojny toczącej się w tym, co niewidzialne. Kiedy ktoś cię zdradził, wyszydził twoją wiarę lub złamał w tobie coś świętego, nie było to tylko rozczarowanie, to był atak na cel, który Bóg umieścił w twoich rękach. Być może płakałeś w duchu, zastanawiając się, dlaczego mi się to przydarzyło, skoro chciałem tylko czynić dobro? Ale niebo widziało każdą łzę, a to, co wydawało się porzuceniem, było w rzeczywistości procesem duchowego oddzielenia. Bóg objawiał, kto jest Jego, a kogo tylko udaje. Są rany, które nie goją się z czasem, tylko z objawieniem. A dzisiaj to objawienie przychodzi do was. Wszystko, co cię zraniło, zostanie użyte jako dowód, że niebo zawsze było po twojej stronie. Ponieważ, gdy wybrani są atakowani, sam Bóg podejmuje sprawę. Zostańcie więc ze mną do końca tego filmu. To, co tu usłyszysz, otworzy ci oczy i uzdrowi twojego ducha. A jeśli ta wiadomość już zaczęła dotykać twojego serca, polub ją teraz, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, ponieważ tutaj zrozumiesz, co naprawdę dzieje się w twoim życiu i co niebo ma zamiar dla ciebie zrobić. Nie każdy ból, który odczuwasz, jest tylko emocjonalny. Są rany, które nie pochodzą z ostrych słów czy ludzkich postaw, ale z duchowych ataków, które dotykają najgłębszej części duszy. Kiedy wybranek cierpi, wpływ ten wykracza poza ciało i serce, osiąga wymiary, których świat przyrody nie rozumie. Dlatego czasami odczuwasz niewytłumaczalny smutek, zmęczenie, które nie jest fizyczne, presję, która wydaje się pojawiać znikąd. Wróg wie, kim jesteś, nawet jeśli zapomnisz. Rozpoznaje Bożą pieczęć na twoim życiu i stara się osiągnąć to, co w tobie najczystsze, twoją wiarę. Za każdym razem, gdy ktoś krzywdził cię bez powodu, było to coś więcej niż osobiste obrażanie, była to próba potrząśnięcia tym, co niebo w tobie zbudowało. I właśnie dlatego nigdy w pełni nie pasowałeś do miejsc, w których byłeś. Są bóle, których nie da się wyrazić słowami, bo nie są z tego świata. Próbujesz to wytłumaczyć i nikt nie rozumie. Mówi się ci, żebyś szedł dalej, ale czujesz, że coś duchowego zostało wyrwane. Jest to rodzaj bólu, którego czas nie leczy, ale Bóg używa go jako narzędzia do polerowania jego istoty i wzmacniania jego duchowego autorytetu. Te niewidzialne znaki są znakiem, że zostałeś oddzielony do czegoś większego. To, co cię zraniło, w rzeczywistości cię uświęciło. Bóg pozwolił, aby ból nie zniszczył cię, ale cię przygotował. Każda łza, która spadła, była ziarnem zasianym w ziemi ducha i zakwitnie w formie mądrości, wglądu i mocy. Nie możesz sobie wyobrazić, jak bardzo niebo cię chroniło pośród tego wszystkiego. Były ataki, które do was nie docierały, bo przed wami stały anioły. Ból, przez który przechodził, był tylko widoczną częścią wojny, która już została wygrana w niewidzialnym.
Dlatego weźcie głęboki oddech. To, co dziś wydaje się zranione, jutro będzie dowodem waszego namaszczenia. A kiedy zrozumiesz, że ten ból ma swój cel, wszystko się zmieni. To, co kiedyś było wagą, stanie się platformą. Ponieważ cierpienie wybranej osoby nigdy nie jest daremne, jest zwiastunem duchowego uniesienia, które ma się wkrótce rozpocząć. Niektórzy ludzie nie tylko cię zawiedli, pogwałcili coś świętego. To nie był zwykły ludzki błąd, to była duchowa zbrodnia. Kiedy ktoś zawodzi zaufanie wybranej, dotyka czegoś, co należy do Boga. A za wieloma ich bólami kryją się niewidzialne pakty, które zostały zdradzone. Ludzie, którzy powinni dbać o twojego ducha, wybrali karmienie zazdrości, pychy i oszustwa. Czyny te nie pozostają bezkarne przed niebem. Każda zdrada była odnotowana na boskim dziedzińcu, ponieważ to, co wam uczynili, przekraczało granice ciała. To nie było tylko złamane serce, to było złamane duchowe przymierze. To, co wydawało się przyjaźnią, miłością lub partnerstwem, było w rzeczywistości świętym ogniwem o wyższym celu. A gdy ktoś tym gardzi, szkodzi samemu ołtarzowi Bożemu. Wróg wie, jak wykorzystać znajome twarze, aby spróbować zdestabilizować wezwanie wybranej. On nie przychodzi z rogami i ogniem, przychodzi ze słodkimi obietnicami, uwodzicielskimi słowami. W ten sposób zostałeś zraniony nie przez obcych, ale przez ludzi, którzy twierdzili, że zostali posłani przez Boga. I to jest jeden z najtrudniejszych bólów do zniesienia, kiedy atak przychodzi pod przykrywką błogosławieństwa. Ale niebo nie milczy w obliczu duchowej zdrady. Kiedy niesprawiedliwość dotyka czystego serca, pojawia się Bóg. Obserwuje, kto udawał miłość, knując w ciemności, kto karmił się twoją wrażliwością, a potem sprawiał, że krwawiłeś. A Boża odpowiedź nie przychodzi w postaci krzyków, przychodzi w ciszy, z czasem odsłaniając to, co było ukryte. Możesz nawet myśleć, że przegrałeś, ale nie straciłeś niczego, co prawnie należało do ciebie. Co zniknęło, trzeba było odejść. Bóg nigdy nie pozwoli, aby zdrajca pozostał w pozycji dostępu do twojego namaszczenia. Kiedy przymierze zostaje złamane, On zrywa więzy, aby cię chronić. To bolesne, ale też wyzwalające. I tu zaczyna się tajemnica. To, co próbowali w tobie zniszczyć, zamieni się w świadectwo. Ponieważ Bóg nie tylko zwraca to, co zostało skradzione, ale także pomnaża to. To, co było duchową zbrodnią przeciwko tobie, będzie powodem twojego następnego zwycięstwa. Nic, co ci zrobili, nie pozostało niezauważone. Podczas gdy niektórzy myśleli, że mogą cię wykorzystać, oszukać lub skrzywdzić, ujdzie im to na sucho, niebo nagrywało wszystko. Każde wypowiedziane słowo, każda niesprawiedliwość, każde kłamstwo wypowiedziane w tajemnicy, wszystko to zostało zapisane w Księdze Boskiej Sprawiedliwości. A kiedy Bóg decyduje się działać, nie potrzebuje ludzkich świadków. Sam Wszechświat jest odpowiedzialny za dostarczanie żniw.
Wielu myślało, że twoje milczenie jest słabością, ale nie wiedzieli, że była to duchowa strategia. Nie walczyliście, ponieważ Duch Święty nauczył was ufać. A teraz, gdy inni próbują zrozumieć, dlaczego ich życie się zawaliło, niebo po prostu odpowiada: nie zadzieraj z tymi, którzy mają cel. Sprawiedliwość Boża może wydawać się czasochłonna, ale nigdy nie zawodzi. Czas jest największym sędzią. To, co dziś wydaje się zapomnieniem, jest w rzeczywistości procesem, w którym Bóg działa za kulisami. Pozwala, by kurz opadł, serca się ujawniły, a intencje zostały ujawnione. Bo kiedy niebo interweniuje, to nie tylko po to, by cię pomścić, ale po to, by nauczyć wszystkich, że dotknięcie wybranej osoby ma swoją cenę. Bóg o was nie zapomniał ani nie zignorował tego, co oni wam zrobili. Czekał tylko na moment, w którym jego duchowa dojrzałość będzie wystarczająca, aby otrzymać odpowiedź. Ponieważ sprawiedliwość Boża nie jest impulsywna, jest precyzyjna. A kiedy nadejdzie, przywróć swój honor, oczyść swoje imię i umieść każdego na miejscu, na które zasługuje. Więc nie chcesz zemsty. To, co przygotowało niebo, jest większe niż jakakolwiek ludzka zemsta. Kiedy objawia się Boża sprawiedliwość, nie tylko podnosi cię na duchu, ale także stawia cię w oczy. Prawda wyjdzie na jaw, a ci, którzy was oczernili, będą musieli patrzeć na wasze wyniesienie jako świadków mocy Bożej. Zachowaj więc tę pewność w swoim sercu, niebo nie zapomina. On tylko czuwa w milczeniu aż do dnia, w którym księga zostanie otwarta i rozlegnie się echem głos sprawiedliwego sędziego, mówiący: teraz kolej na mojego wybranego, aby został usprawiedliwiony. Są relacje, które nie były zwykłymi spotkaniami, były duchowymi paktami przebranymi za więzi międzyludzkie. Ludzie, którzy pojawili się w twoim życiu z boskim celem, ale zdecydowali się go zdradzić, złamali coś, co samo niebo zapieczętowało. A kiedy święty pakt zostaje złamany, konsekwencje nie ograniczają się do ziemi, nierównowaga rozprzestrzenia się w sferze duchowej, wpływając na wszystko dookoła. Wielu nie zdawało sobie sprawy z wagi tego, co zepsuli. Myśleli, że to tylko koniec przyjaźni, miłości lub partnerstwa. Ale w rzeczywistości mieszali się z duchowymi kodami, które chroniły cel obu. Kiedy ktoś zdradza wybrane serce, zrywa też most, który łączył dwa losy. A tego rodzaju rany nie leczy się wymówkami, tylko prawdziwą pokutą. Poczułeś to pęknięcie w duchu, zanim zauważyłeś je swoimi oczami. Czuł oddalenie, ciszę, zmieniającą się energię. Chodzi o to, że dusza rozpoznaje, kiedy święte przymierze jest pogwałcone.
Jest w tobie coś, co krzyczy z bólu, ponieważ wiesz, że coś duchowego zostało rozbite. I nawet nie rozumiejąc, jej serce płakało z żałoby po czymś, czemu jej ciało wciąż próbowało zaprzeczyć. Ale Bóg, w swojej mądrości, pozwala na złamanie tych przymierzy, kiedy już nie służą Jego celowi. Czasami trzeba się załamać, aby się odbudować. To, co zostało złamane w zdradzie, Pan przywraca czystością. Usuwa skażone przymierza, aby zrobić miejsce na powiązania, które odzwierciedlają Jego wolę. A to, co wydawało się stratą, jest w rzeczywistości wyzwoleniem. Nie każdy sojusz powinien być kontynuowany. Istnieją więzy, które przez pewien czas były święte, ale stały się więzieniami, gdy druga strona postanowiła odwrócić się od Boga. Dlatego nie upierajcie się przy utrzymywaniu tego, co niebo już zamknęło. Ten sam Bóg, który pozwolił na zerwanie, jest tym samym, który będzie cię wspierał aż do nowego początku. A kiedy ten cykl się zamknie, zrozumiecie, to, co zostało złamane przez ludzkie ręce, zostanie ponownie przerobione przez boskie ręce. I tym razem nikt inny nie będzie w stanie ponownie zniszczyć tego, co Bóg zjednoczył. Kiedy święte przymierze zostaje złamane, coś w świecie duchów staje się nieuporządkowane. To tak, jakby bieg przesunął się z miejsca, a wszystko dookoła zaczęło tracić tempo. Nagle znika spokój, zamykają się drzwi, a nawet modlitwy wydają się pozostawać bez odpowiedzi. To, co kiedyś płynęło lekko, teraz wymaga podwójnego wysiłku i czujesz, że coś niewidzialnego jest nie w porządku. Jest to duchowe niedopasowanie, wynik załamania, które nigdy nie powinno było się wydarzyć. Wielu nazywa to pechem lub złą fazą, ale tak nie jest. Jest to duchowa konsekwencja. Bo kiedy ktoś zdradza cel, nie zdradza tylko jednej osoby, zdradza boską harmonię, która podtrzymywała tę ścieżkę. A cena jest wysoka. Pojawia się zamieszanie, rozeznanie zanika, a życie zaczyna kręcić się w kółko, aż pokuta przywróci równowagę. Ale jest w tym coś potężnego, Bóg nie pozostawia wybranego bezradnego. Nawet pośród chaosu On nadal kieruje twoimi krokami, kierując cię do centrum swojej woli. Niedopasowanie, które wydawało się karą, jest w rzeczywistości sposobem, w jaki Bóg może cię przestawić. Zamyka niewłaściwe drzwi, aby żadne z nich nie wyrwało cię z twojej misji. Problem polega na tym, że często próbujecie ponownie otworzyć to, co niebo już zamknęło. Nalega na ludzi, których Bóg już usunął, stara się przywrócić przymierza, które On sam złamał. A to przedłuża nieprzystosowanie. Ponieważ odnowa ma miejsce tylko wtedy, gdy jest posłuszeństwo, kiedy akceptujesz, że cel jest większy niż przywiązanie. Bóg jest Bogiem porządku i to, co On zaczyna, On podtrzymuje. Jeśli coś zostało usunięte, to dlatego, że wymagała tego równowaga duchowa. Nie żałuj więc tego, co odeszło, bądź wdzięczny, że zostałeś oszczędzony.
Ból po stracie jest czasami najsubtelniejszym środkiem, którego używa niebo, aby uratować cię przed większym zniszczeniem. A kiedy wyrównanie zostaje przywrócone, atmosfera się zmienia. Wraca spokój, otwierają się właściwe drzwi i wszystko znów płynie. Ponieważ to, co jest prowadzone przez Boga, nigdy nie kończy się zamieszaniem, kończy się celem. Boża sprawiedliwość nigdy nie chybia celu. Kiedy coś zostaje zrobione przeciwko wybranemu, niebo nie odpowiada zemstą, ale napomnieniem. Boski powrót jest niewidzialnym dostosowaniem, które równoważy wszystko, co zostało złamane. On przychodzi nie po to, by karać, ale by przywrócić porządek duchowy. A kiedy nadejdzie, nikt nie może go zatrzymać. To tak, jakby sam wszechświat przestawiał się, aby oddać każdemu to, co zasiał zarówno dobro, jak i zło. Powrót Boga jest cichy, ale pewny. Ci, którzy próbowali cię skrzywdzić, zaczną odczuwać ciężar swoich czynów. Nie z powodu Bożego okrucieństwa, ale dlatego, że duchowe prawo jest precyzyjne. To, co zostało zasiane w oszustwie, zostanie zrzęte w ruinie. A ten, kto jest zasiany wiarą i czystością, zbiera żniwo w czci i wywyższeniu. Za chwilę doświadczycie żniwa waszego cierpienia. Bóg widział, jak zostaliście niesprawiedliwie oskarżeni, znosząc oszczerstwa upokorzenia w milczeniu. A teraz przyszedł czas na korektę. Nie musisz się bronić, ani nikomu niczego tłumaczyć. Sam Bóg objawi prawdę i pokaże to, co było ukryte. To, co zostało zrobione w cieniu, zostanie wystawione na działanie światła. Boski powrót nie jest tylko zewnętrzny, zaczyna się w tobie. Bóg cię oczyszcza, przywraca ci siłę, uzdrawia twoją wiarę i przywraca twój głos. Dlatego nagle czujesz niewytłumaczalną odwagę, nowe pragnienie, by zacząć od nowa. To Duch Święty odbudowuje to, co świat próbował zniszczyć. A kiedy objawia się sprawiedliwość Boża, wszystko się zmienia. Ci, którzy cię nie docenili, będą zmuszeni uznać twoje namaszczenie. To, co wydawało się stracone, zostanie pomnożone, a imię, które próbowali wymazać, zostanie zapamiętane z honorem. Bo kiedy Bóg koryguje, On nie tylko odwdzięcza się, On promuje. Więc nie bój się. Powrót nie jest karą, jest dowodem na to, że niebo nadal rządzi. A ktokolwiek próbował cię obalić, zrozumie, że nigdy nie walczył przeciwko tobie, walczył przeciwko własnemu planowi Boga. Jest coś, czego niebo nie toleruje, pogarda dla tego, co święte. Kiedy ktoś drwi, zdradza lub próbuje zniszczyć wybraną, nie tylko dotyka osoby, dotyka namaszczenia, które pochodzi z Bożego tronu. I za każdym razem, gdy sakrum jest lekceważone, aktywowane jest duchowe prawo. Łaska, którą kiedyś cieszył, zaczyna się rozpraszać, a życie człowieka załamuje się nie przez karę, ale przez odłączenie. Pogarda dla sakrum ma swoją cichą cenę.
Drzwi, które otwierają się ludzką siłą, są zamykane przez Bożą sprawiedliwość. Blask, który wydawał się udany, błędnie, gdy łaska się wycofuje. A ci, którzy kiedyś wydawali się wygrywać, nagle zaczynają przegrywać, nie rozumiejąc dlaczego. Jest to ciężar duchowego obciążenia tym, co zostało zbezczeszczone. Bóg nie musi podnosić głosu, aby coś poprawić, po prostu cofa rękę. A kiedy tak się dzieje, nawet potężni dostrzegają pustkę. Żadne wpływy, pieniądze ani status nie zastąpią jego obecności. Dlatego, gdy ktoś gardzi kimś wybranym, odrzuca samą obecność Boga, który mieszka w tym życiu. Ale wybrany musi zrozumieć, brak szacunku, którego doświadczyłeś, nie umniejszył twojej wartości. Wręcz przeciwnie, uświęcił cię jeszcze bardziej. Albowiem to, co zostało zbezczeszczone przez człowieka, zostanie odnowione przez ducha. Podczas gdy niektórzy tracą łaskę za dotykanie sakrum, to otrzymujesz podwójne namaszczenie, aby pozostać wiernym. Łaska Boża nie zabiera tym, którzy pozostają na nogach, nawet jeśli są zranieni. Niebo zawsze nagradza tych, którzy wybierają milczenie zamiast zemsty i wiarę zamiast buntu. A kiedy nadchodzi Boży czas, zamienia On każde przewinienie w kamień milowy do wzniesienia. Jeśli więc tobą gardzili, to nie był koniec, to był znak. Pogarda bowiem dla ludzi jest często początkiem Bożego awansu. W milczeniu wybrańców tkwi tajemnicza moc. Podczas gdy świat czeka na krzyki, odpowiedzi i zemstę, wybranka milczy. Nie dlatego, że jest słaby, ale dlatego, że nauczył się, że milczenie jest językiem ducha. Kiedy decydujesz się nie reagować, Bóg zaczyna reagować za ciebie. A to, co wydawało się słabością, zamienia się w jedną z najpotężniejszych broni w duchowej walce. Wielu nie rozumie tego rodzaju siły. Myślą, że się poddałeś, że przegrałeś, że milczałeś ze strachu. Nie zdają sobie sprawy, że ich milczenie odbijało się echem w niebiosach jako modlitwa. Podczas gdy oni próbowali cię zaatakować, twoje milczenie było interpretowane przez anioły, przemieniane we wstawiennictwo, ochronę, niewidzialną tarczę. Milczenie wybranego jest święte, ponieważ to w nim Duch Święty przemawia najgłośniej. To właśnie w tym spokojnym czasie Bóg objawia ci strategię, pokazuje ci, kto jest kim i uczy cię, jak wygrać bez konieczności usprawiedliwiania się. Kiedy wybrany milczy, wróg jest zdezorientowany, ponieważ spodziewał się reakcji i znalazł wiarę. Nie musisz się tłumaczyć przed tym, kto został użyty, aby cię skrzywdzić. Nie zrozumieliby tego.
A Bóg nie chce, żebyś marnował energię na próby udowodnienia tego, co czas sam z siebie ujawni. Dopóki milczysz, On działa. Kiedy się modlisz, On osądza. Kiedy ty płaczesz, On pisze nowe początki. Milczenie jest tarczą mędrców i schronieniem pomazańców. W nim Bóg zbiera twój ból i przemienia go w moc. Nie obwiniaj się więc za to, że nie zareagowałeś. Twoje milczenie było twoim posłuszeństwem i to z jego powodu niebo ma cię wywyższyć. Wkrótce wszyscy zobaczą, że twoje milczenie nie było strachem, ale boską strategią. Ponieważ ci, którzy zostali wybrani, nie krzyczą, aby coś udowodnić, po prostu czekają na dźwięk zwycięstwa, który nadchodzi z góry. Nie walczyłeś tylko z ludźmi, ale z siłami, które działały w cieniu. Wojna, która was otaczała, nie zaczęła się tutaj, na ziemi, zaczęła się w świecie duchów. Podczas gdy ty próbowałeś zrozumieć, dlaczego wszystko się zawaliło, wróg próbował wyłączyć twoje światło. A każdy atak, każda strata i każdy ból były wykalkulowanymi ruchami, które miały sprawić, że porzucisz swój cel. Ale wróg nie liczył na to, że byłeś osłaniany. Od samego początku aniołowie zostali wyznaczeni, aby was strzegł. Kiedy próbowali cię powalić, niebo ustawiło wokół ciebie barierę ochronną. Wielu nie zdawało sobie z tego sprawy, ale były też wyzwolenia, o których nawet nie wiedziałeś, że się wydarzyły, drzwi, które się zamykały, bo były pułapkami, przyjaźnie, które się kończyły, bo rozpraszały. Walka duchowa jest prawdziwa, a wybrany odczuwa ją, zanim ją zobaczy. To ta presja bez wyjaśnienia, ta udręka, która pojawia się znikąd, to środowisko, które zmienia się, gdy wchodzisz do środka. Dzieje się tak dlatego, że twoja obecność niesie ze sobą autorytet, a Królestwo Ciemności rozpoznaje moc, którą Bóg w tobie umieścił. To dlatego tak wiele ataków, ponieważ piekło boi się tego, kim się staniesz. Ale każda próba zniszczenia stawała się treningiem. Bóg używał nawet ataków, aby cię wzmocnić. Ból nauczył cię wytrwałości, porażki nauczyły cię mądrości, a bitwy nauczyły cię rozeznania. Dziś widzisz to, czego wcześniej nie widziałeś i czujesz to, co wcześniej ignorowałeś. To jest duchowa dojrzałość i w ten sposób wykuwani są wybrani. Wojna może być niewidoczna, ale zwycięstwo będzie widoczne. Wróg próbował uciszyć twój głos, ale Bóg ma zamiar go wzmocnić. Próbowali was gnębić, ale Pan ma was wywyższyć. Ponieważ za każdym razem, gdy piekło wznosi się przeciwko wybrańcowi, jest to znak, że niebo ma zamiar zrobić coś wielkiego. A więc podnieś głowę, żołnierzu ducha. Ta walka nie należy do was, lecz do Pana. On już ustalił koniec, a końcem jest zwycięstwo.
Przychodzi taki moment, kiedy niebo postanawia pokazać to, co było ukryte. Czas boskiego oto czas, kiedy Bóg objawia, kto był prawdziwy, a kto żył poprzez pozory. Ci, którzy użyli Jego imienia, aby was skrzywdzić, zostaną zdemaskowani nie przez wasze usta, ale przez samo życie, które sprawia, że maski spadają. A gdy prawda się ukazuje, wybrany wstaje w milczeniu, podtrzymywany łaską.